Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba oraz brata jego Jana i zaprowadził ich na górę wysoką osobno. Tam przemienił się wobec nich. Twarz jego zajaśniała jak słońce, odzienie zaś stało się białe jak światło. A oto ukazali się im Mojżesz i Eliasz, rozmawiając z nim. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Jeśli chcesz, postawię tu trzy namioty. Jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Gdy on jeszcze mówił, oto obłok świetlany osłonił ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie, Jego słuchajcie. Uczniowie słysząc to padli na twarz i bardzo się zlękli. A Jezus zbliżył się do nich, dotknął ich i rzekł: Wstańcie, nie lękajcie się. Gdy podnieśli oczy, nikogo nie widzieli, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, Jezus przykazał im mówiąc: Nie opowiadajcie nikomu o tym widzeniu, aż Syn Człowieczy zmartwychwstanie. Oto słowo Pańskie. Weź udział w trudach i przeciwnościach znoszonych dla Ewangelii mocą Bożą. Weź udział w trudach i przeciwnościach znoszonych dla Ewangelii mocą Bożą. Te słowa święty Paweł napisał do Tymoteusza. Ale droga siostro, drogi bracie, te słowa, właściwie to wezwanie święty Paweł kieruje do nas. I dlatego na początku tych rozważań je przypominam. Droga siostro, drogi bracie, święty Paweł mówi do ciebie dzisiaj, tu w tej świątyni, na tej mszy świętej. Weź udział w trudach i przeciwnościach znoszonych dla Ewangelii mocą Bożą. Co to znaczy? Może warto by było zacząć od postawienia sobie pytania i postawię je wam. Droga siostro, drogi bracie, czy wierzysz w Pana Boga? Na poprzedniej mszy świętej jedna osoba powiedziała tak. Ja domyślam się, że w waszych umysłach jest być może zdziwienie, czego się ksiądz o to pyta, albo z drugiej strony odpowiedź twierdząca, tak, wierzę.
Ale droga siostro i drogi bracie, co to znaczy, że wierzysz w Pana Boga? Co to znaczy? No, mówię pacierz. Chodzę w niedzielę do kościoła. W każdą niedzielę chodzę do kościoła. Wierzę w Pana Boga. Przyjdę na rekolekcję, bo wierzę w Pana Boga. Kiedyś na jednych rekolekcjach w mojej parafii, <clears throat> właśnie tam, gdzie jestem proboszczem, rekolekcjonista postawił pytanie, kto chce być święty? I tylko jedna osoba miała odwagę powiedzieć ja. Co to znaczy chcę być święty? To znaczy chcę być zbawiony. Można postawić tak pytanie. Kto chce być zbawiony? Bo każdy wierzy w Pana Boga. Moi drodzy, wierzyć w Pana Boga to wypełniać Jego wolę. To robić to, co mówi Pan Bóg. I zobaczmy dzisiaj w pierwszym czytaniu, przeżywamy wspaniały czas. Czas Wielkiego Postu. Jak słyszeliśmy tydzień temu w Ewangelii, to jest takie wyjście na pustynię, by nabrać mocy. W Środę Popielcową słyszeliśmy, co mamy czynić w tym okresie, aby nabrać mocy. Modlitwa, post, jałmużna. A dzisiaj Pan Bóg mówi do nas, podaje nam przykład Abrahama, do którego mówi: wyjdź z twojej ziemi rodzinnej i z domu twego ojca do kraju, który ci ukażę. Pan Bóg mówi do Abrahama: zostaw wszystko. Zostaw wszystko. To, co do tej pory miałeś, co, używając też może bardziej współczesnego języka, co w życiu osiągnąłeś, co uważasz za swoje sukcesy, zostaw to tutaj i idź, ja ci powiem, dokąd masz iść. Nie mówi jeszcze nawet dokąd, ale idź, ale idź. I dalej Pan Bóg mówi, jeżeli pójdziesz, to będziesz szczęśliwy. Jeżeli uwierzysz, i zrobisz to, co ci mówię, będziesz szczęśliwy, będę ci błogosławił, będę ci pomagał. Drodzy siostry i bracia, na ile my jesteśmy gotowi dla Pana Boga zostawić, powiedzmy, wszystko.
I nie chodzi tu o to, że tak jak Abraham trzeba się przeprowadzić do innego mieszkania, do innego miasta, zmienić pracę, ale zmienić siebie, zmienić swoje myślenie. Bo moi drodzy, modlić się codziennie, chodzić na niedzielę, na niedzielną Eucharystię co tydzień, brać udział w rekolekcjach wielkopostnych, oby tak było, przystępować do sakramentów świętych, to zdecydowanie i dużo za mało. W miniony piątek Pan Bóg dał nam takie słowo. Zapisał je ewangelista Mateusz, słowa Pana Jezusa. Jeśli więc przyjmiesz dar swój, jeśli więc przyniesiesz dar swój przed ołtarz i tam sobie przypomnisz, że brat twój ma coś przeciw tobie, zostaw tam dar swój przed ołtarzem, a najpierw idź i pojednaj się z bratem swoim, potem przyjdź i dar swój ofiaruj. Że brat twój ma coś przeciw tobie. Też pytanie. Zaryzykuję. Droga siostro i drogi bracie, może powinieneś wyjść z kościoła i pójść pojednać się. Nie wiem, z mężem, z żoną, z bratem, z siostrą, z sąsiadem, z sąsiadką, z koleżanką z pracy. Ja w waszej świątyni nigdy nie spowiadałem, więc mogę to powiedzieć. Ile razy my, kapłani, w spowiedzi słyszymy, nie rozmawiam się. Od iluś lat. Nie rozmawiam się. Nieważne z kim. Jestem skłócony, jestem skłócona. A ile razy ja nigdy nie wybaczę. Nigdy. A co mówi Jezus? Idź i pojednaj się. Droga siostro, drogi bracie, to jest właśnie ten trud, weź u, to są te trudy i przeciwności znoszone dla Ewangelii. Trudy i przeciwności. Bo przebaczyć jest bardzo trudno. Oj, bardzo, wiem to z własnego doświadczenia. Ale wiem też, że jeżeli człowiek tego chce i będzie się o to modlił, to Pan Bóg da mu do tego siłę. I dlatego też święty Paweł mówi mocą Bożą. Mocą Bożą, nie swoją mocą. Bo sam nigdy możesz nie wybaczyć, bo naprawdę nie będzie siły do tego. Bo ta uraza, ta rana jest tak głęboka. Ale mocą Bożą? A przecież wierzę w Pana Boga i Pan Bóg do mnie mówi, że mam się pojednać.
Pan Jezus nawet więcej mówi, miłujcie nieprzyjaciół waszych. Już nie będziemy tego wątku rozwijać. Przebaczenie. Zostaw siebie. Zostaw tą zranioną dumę. Najczęściej to jest w ogóle uraza wynikająca, że ktoś moją dumę uraził, moją pychę zranił. Jak śmiał mi zwrócić uwagę? Przecież ja wiem najlepiej, jestem najmądrzejszy. Jak on śmiał mi zwrócić uwagę? Ilu jest takich katolików? Jesteśmy ich przyjaciółmi, dopóki tylko nie zwrócimy uwagi. Jak im zwrócimy uwagę, tak koniec. Wróg śmiertelny. Ale zacznijmy, drodzy siostry i bracia, od małych rzeczy. Od małych rzeczy. Domyślam się, że 90% spośród tu obecnych zawsze przychodzi na tę mszę świętą. Na 8:30. Droga siostro, drogi bracie, a czy na przykład dzisiaj wybierasz się na gorzkie żale? Czy ta myśl ci przemknęła, żeby przyjść na gorzkie żale? Żeby co? Drugi raz przyjść do kościoła? Przecież to dla wielu jest nierealne. Bo lepiej siedzieć, leżeć przed telewizorem. Bo może jakiś ukochany, ulubiony serial, ulubiony program i tak dalej, i tak dalej. Bo trzeba drugi raz się ubrać, dzisiaj jeszcze mrozek jest, zimno, czasem deszcz pada. To jest ten trud i znoszenie przeciwności dla Ewangelii. Pomyślmy, drodzy siostry i bracia. Miałem zapytać przy śniadaniu, zapomniałem, bo o czym innym żeśmy rozmawiali z księżmi, z waszym księdzem proboszczem, z księdzem Markiem. Jak jest, kiedy jest na przykład droga krzyżowa? Bo być może ciężko wejść do kościoła, taki tłum. Może jak jest październik, to na różaniec trzeba przychodzić pół godziny wcześniej, bo się do kościoła nie wejdzie. Nie wiem. Naprawdę nie mamy czasu? Naprawdę nie mamy siły? A często, moi drodzy, i to mówię z pełną świadomością, choroba jest tylko usprawiedliwieniem własnego lenistwa. Bo ja widziałem osoby, które po ludzku nie powinny przychodzić do kościoła, bo tak cierpią, a jednak. Trud znoszenia przeciwności dla Ewangelii. I dzisiaj do tego zaprasza nas Jezus, ale mocą Bożą. I również dzisiaj nam po raz kolejny w tej Ewangelii o przemienieniu ukazuje swoje bóstwo, że jest Bogiem prawdziwym, że On może właśnie również naszą duszę, nasze serce, nasz umysł przemienić i odmienić, uczynić innym, pomóc nam zostawić wszystko i poprowadzić nas ku szczęściu. Ja też taka myśl mi przemknęła kiedyś przez głowę, żeby postawić takie pytanie. Droga siostro, drogi bracie, a czy wierzysz w życie wieczne?
Czy wierzysz w życie wieczne? To jest to podobne do tego, czy chcesz być święty. Bo w Pana Boga wierzysz, jak najbardziej. Nawet nie będę wątpił. Bo jeżeli wierzysz w życie wieczne, to podejmiesz ten trud znoszenia przeciwności dla Ewangelii. A jeżeli nie wierzysz, to wystarczy ci ten pacierz, ta niedzielna msza święta z przyzwyczajenia, zawsze o tej samej godzinie i nic w twoim życiu się nie będzie zmieniało. A przecież Wielki Post ma nas odmienić. Ma nam pomóc wrócić właśnie do Pana Boga. Wejść na tę drogę wiodącą ku szczęściu. Pan Bóg Abrahamowi obiecał i obietnicę spełnił. Nam również obiecuje szczęście i to szczęście będzie naszym udziałem. Ale jeżeli my będziemy tego chcieli, jeżeli ty, droga siostro, ty, drogi bracie, będziesz tego chciał, pójdziesz za głosem Pana Boga. Amen. Moi kochani, tak jak ksiądz prałat wspomniał, teraz chciałbym, trochę się rozgadałem, wyjaśnić, dlaczego tutaj jestem. Bardzo serdecznie dziękuję najpierw księdzu Markowi, proboszczowi, za zaproszenie mnie tutaj do waszej parafii. Już 3 razy żeśmy się umawiali i zawsze coś stanęło na przeszkodzie. Jesteśmy kolegami z roku, kolegujemy się. Ja też swoją pracę kapłańską zaczynałem w parafii, z której ksiądz Marek pochodzi. Moi kochani, jestem proboszczem w parafii Gołąb, parafia położona między Puławami a Dęblinem, jedna z najstarszych parafii w naszej archidiecezji, bo jej początki sięgają XII wieku. Już podobno w roku 1170 były dwa małe drewniane kościółki, nawet co więcej dwie małe parafijki na tamtym terenie w dwóch sąsiednich wioskach. Potem te parafie zostały połączone od roku 1325, to jest udokumentowane, jest już jedna parafia. Kościół, w którym wielbimy Pana Boga, jest młodszy od parafii, ponieważ był konsekrowany w roku 1638. W tym samym roku, w tym samych latach, co kościół był budowany, właściwie była budowana kaplica, którą nazywamy Domkiem Loretańskim. Ta kaplica jest wierną kopią tej kaplicy, która okala dom Matki Bożej przeniesiony z Nazaretu do Loreto, wewnątrz oczywiście bazyliki. Nasza kaplica stoi na zewnątrz, jest drugą co do wierności kopią. Już teraz powiem, że musiało być to miejsce bardzo znane, ponieważ były tam zgromadzone wota i teraz też powiem, że te wota zostały przekazane na potrzeby insurekcji kościuszkowskiej, na uposażenie powstańców. To też świadczy o historyczności tej parafii, nie tylko z racji wieku, Ale z tego faktu, że na przykład na terenie parafii wielokrotnie przebywał, nocował król Władysław Jagiełło. Pod Gołębiem miała miejsce bitwa, tak jest nazywana, starcie wojska hetmana Czarnieckiego z oddziałem Karola Gustawa. Nawet wspomina o tym wydarzeniu Henryk Sienkiewicz w swojej przepięknej powieści. Wspomniałem o insurekcji kościuszkowskiej. Ostatnie takie wielkie wydarzenie to rok 1920, to właśnie pod Gołębiem stacjonowały wojska marszałka Józefa Piłsudskiego i spod Gołębia wyruszyły na bitwę warszawską. Obecna świątynia zaliczana do tak zwanego renesansu lubelskiego jest wybudowana w innym stylu, nietypowym bardzo, stąd jest unikatowa. Nietypowym, bo rzadko spotykanym na naszych terenach, w ogóle w Polsce. Jest to tak zwany styl niderlandzki. Co więcej, świątynia w Gołębiu jest świątynią obronną. W murach kościoła wzdłuż nawy, w jednej i w drugiej ścianie są korytarze szersze niż szerokość ramion, że tak powiem, chyba metr albo może nawet więcej, z których można było prowadzić walkę obronną. Na szczęście kościół nigdy militarnie nie był wykorzystany. Obydwie świątynie zostały wbudowane staraniem kanclerza koronnego Jerzego Ossolińskiego. Obydwie też świątynie zostały odrestaurowane. Ponad 10 lat już możemy podziwiać na nowo ich piękno, które pomaga nam w modlitwie. Remonty zakończyły się, renowacja w roku 2012. W roku 2019 rozpoczęliśmy budowę nowego domu parafialnego. Można powiedzieć dopiero, plany były wcześniej, ale właśnie ważniejszy był remont i odnowienie kościoła. Była też ekspertyza techniczno-budowlana, która mówi, że budynek starego domu parafialnego nie nadaje się do remontu. W skrócie jest wybudowany bez fundamentów, więc mieszkamy na kredyt. Część budynku jest spięta jeszcze klamrami. Stąd ta decyzja akurat spadła ona na mnie, kiedy zostałem proboszczem budowy nowego domu parafialnego. Tę budowę rozpoczęliśmy w dość niefortunnym czasie, bo rok przed pandemią, a w ubiegłym roku zaczęła się wojna. Skutków tego doświadczamy my wszyscy. Moi parafianie bardzo rozumieją potrzebę budowy tego domu i kiedy mówię, że jest on już na ukończeniu, to ci, którzy o to pytają, widzę radość, że uda się to dzieło z Bożą pomocą dokończyć. Co 2 miesiące są prowadzone zbiórki na ten cel ofiar i parafianie te ofiary składają. Natomiast ja, chcąc dopomóc moim parafianom, 3,5 roku już od rozpoczęcia budowy jeżdżę po parafiach naszej diecezji, korzystając z życzliwości kapłanów, tak jak dzisiaj waszego księdza proboszcza Marka. Najczęściej są to moi koledzy, ale nie tylko starsi ode mnie kapłani, którzy z życzliwością na to patrzą, by prosić właśnie o to wsparcie materialne. Również dzisiaj przed głównym wejściem, tym od ulicy Będę stał z puszką i prosił Was o to wsparcie materialne, o ten gest chrześcijańskiej życzliwości i solidarności dla moich parafian. Ale moi kochani, jeszcze mocniej proszę Was o modlitwę, jeszcze mocniej. Czynię to z przekonania, bo jestem przekonany, mam pewność, że gdyby Pan Bóg nas w tym dziele nie wspierał, to by się nie udało tego dzieła czy w ogóle zacząć, czy kontynuować, czy wręcz dokończyć. Bo tej opieki Bożej ja osobiście doświadczam, bo z jednej strony jest niepewność jutra, a z drugiej strony taki spokój właśnie, że Pan Bóg dopomoże i to dzieło uda się dokończyć. Myślę, że jeszcze 5 lat zejdzie nam, zanim tą budowlę, tą inwestycję spłacimy. Ale właśnie dzięki Panu Bogu jest ten spokój i nadzieja. Także z całego serca proszę Was również o modlitwę. I za każdy gest tej chrześcijańskiej solidarności składam z całego serca Bóg zapłać.